Witam serdecznie. Wigilia Świąt Bożego Narodzenia. Jesteśmy w Gdańsku. I tym razem wyjątkowo będziemy razem z panem profesorem Jarosławem Sławkiem, tą osobą, która tak wiele poświęca czasu chorym na choroby mózgu, składać Państwu najserdeczniejsze życzenia. Ja ze strony, ze swojej strony składam opiekunom, tym, którzy na co dzień wspomagają, pomagają swoim najbliższym chorym. Pragnę Państwu życzyć dużo zdrowia dla Was, dużo cierpliwości, dużo siły, wytrwałości i optymizmu. Bo święta Bożego Narodzenia raz, że coś się nowego pojawia, a dwa, że za chwilę przyjdzie wiosna. A z wiosną ciepło, dłuższe dni i może będzie lepiej. Wszystkiego dobrego, panie profesorze.
No, mnie również pozostaje życzyć Państwu wszystkiego najlepszego, dużo wytrwałości w chorobie, w opiece nad pacjentami. Bardzo dobrze, że mamy takie wsparcie, poczucie wspólnoty, że są takie organizacje pozarządowe, jak chociażby właśnie Fundacja Chorób Mózgu, które wspierają Państwa wiedzą i różnymi innymi działaniami. Ta wspólnota jest niezwykle potrzebna w walce z chorobą, która przecież trwa wiele, wiele lat, ale nie ustajemy w, w tej walce i w nadziei, że w końcu pojawią się także terapie, które zmienią być może los um, chorych, które powstrzymają rozwój czy spowolnią rozwój chorób neurologicznych, chorób mózgu. Bardzo się w tym zakresie wiele dzieje i sobie, i Państwu życzę, żeby działo się jak najwięcej, żeby te metody leczenia były dostępne, żeby były refundowane i żebyście mogli Państwo z tych dobrodziejstw współczesnej medycyny skorzystać, w czym będziemy Państwa na pewno wspólnie tutaj z Fundacją Chorób Mózgu, z panem Wojciechem Machejkiem wspierać. Wesołych świąt.
Wszystkiego dobrego. Dziękujemy.